Dzień dobry, witam, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś szesnastego września. Zapraszam, wysłuchajcie słów świętego Ojca Pio, które napisał w marcu tysiąc dziewięćset piętnastego roku do siostry Rafaeliny. Są momenty, kiedy wydaje mi się, że umieram. To naprawdę cud Bożego miłosierdzia, że nadal żyję. Umieram w każdej chwili. Czuję się ukrzyżowany z miłości. Powinienem doznawać rozkoszy. Cóż chcesz jednak? Mój duch przywykły jeszcze do suchego chleba. Całe noce trwam w okowach straszliwego lęku, oczekując próby, w której mogę wszystko stracić. Wierz mi, Rafaelino, ten bardzo trudny okres umartwień i doświadczeń nakładających się na inne, zwyczajne, zadręcza mnie i czuję się, jakby mnie zmiażdżył jakiś potężny głaz. Myślę niekiedy, że to kara Boża za moje niezliczone niewierności wobec dobroci majestatu Bożego. I wtedy bezowocne wydają mi się wszystkie modlitwy. Rzeczywiście zasługuję na karę. Czy jednak dobroć Ojca Niebieskiego musi być pokonana moją złością? Nie, to się nigdy nie stanie. Chwała Jezusowi, On jest z nami i nie mamy się czego obawiać. Kochani, zapraszam na jutro, a dziś życzę miłego dnia. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia. Pa!